Siema, historia wędkarstwa powraca. No to co, omówimy sobie to cudo. Słuchajcie, cztery dwadzieścia bambus. No i niewiele tu jest co do omawiania. Wędka sztywna, wędka ciężka, to nie jest wędka dla pianistów, gruby uchwyt. W tamtych czasach nikt nie myślał o wyważeniu dolnika z wędką. Trzeba się trochę pomęczyć. Trzyma się to niewygodnie. Jak na tym się pracuje z rybą? Nie wiem. Drugi dzień zasiadka na karpia i moje własne karpie mnie zawiodły. Niby coś chodzi, niby coś tam widać, że żeruje, ale brać na to nie chcą. Przelotki. Przelotki wykonane, kolega podpowiada, z kwasówki. Przelotki atomowe, tyle lat. Nawet grama rdzy. Po prostu materiał idealny. Zestaw maczowy to to nie jest. Na dalekie odległości tym nie porzucacie, ponieważ żyłka, którą mamy na kołowrotku, to jest jakieś czterdzieści pięć do pięćdziesięciu. Porównałem to z trzydziestką piątką i, i ta jest naprawdę prawie dwa razy grubsza. Do tego te przelotki są dosyć wąskie, co w rzeczywistości utrudnia zarzucanie na dalekie odległości. Kluczowym elementem tego zestawu jest kołowrotek i nad nim warto się pochylić, ponieważ konstrukcja wydaje się dość prosta, ale cały majstersztyk to są zdolności i umiejętności wędkującego. Kołowrotki, które znamy dziś, mają w sobie całą masę funkcji. Kabąk, sprzęgła, hamulce, łożyska, wolne biegi i tym podobne rzeczy. Kiedyś wszystkie te funkcje zawierały się w dłoni wędkarza. Ci ludzie, którzy na to łowili, byli niesamowicie sprawni manualnie. Dopiero można to docenić, to co dzisiaj mamy, do, docenić można trzymając ten kołowrotek, próbując na niego łowić. Ktoś, kto nigdy tego nie robił, na początku będzie miał duże problemy. Z tym naprawdę trzeba się obeznać. Intuicyjnie zacząć używać tego. Tutaj każdy palec, każdy, każde trzymanie tego kołowrotka gra inną rolę.
Wolny bieg szpuli niby mamy, bo przyłączamy sobie tego dzyndzybałka. Ona przestaje trzeszczeć i sobie luźno lata. Ale przy żyłce czterdzieści pięć powiedzmy, ona się nam sama nie rozwinie. Tutaj trzeba temu pomóc, trzeba naprawdę sporo w to pracy i zdolności włożyć, żeby tym w ogóle efektywnie rzucać. Do dłuższego trzymania w ręku kij się raczej nie nadaje, więc trzeba było używać podpórek. I dużo więcej nie ma tu wam co opowiadać, trzeba usiąść, próbować łowić. Sprzęt taki można sobie znaleźć w granicach stu pięćdziesięciu złotych gdzieś tam na internetach. Gdyby ktoś kiedyś miał chęć wrócić do przeszłości. Polecam, bardzo ciekawe doświadczenie, szczególnie jeżeli chodzi o ten kołowrotek. Naprawdę mega sprawa, docenicie wtedy to, co leży na półkach sklepowych.
Sztuka.
Łychę?
Widzisz?
Nie widzę.
Zobacz jaka. Na bambusa?
Nie no.
No co? Odhaczaj i wyrzucaj do wody, póki... Damian, to nie jest tak kot, wiesz, jakie to jest wyczucie tej wędce? Będzie. Ach, ach, ale idzie, ale chodzi.